Cześć, hej, witajcie z mojego pokoiku w odcinku specjalnym, ponieważ dziś gościem wyjątkowym na naszym kanale jest święty Michał Archanioł w ikonie z kamieniem z groty Gargano, z groty, w której objawiał się święty Michał Archanioł i którą pobłogosławił, to znaczy wszystkie kamienie tam znajdujące się. W 1656 roku nakazał duchownemu pobłogosławić, kierując do niego takie oto słowa w czasie objawienia. Jestem Archanioł Michał. Każdy, kto dotknie kamieni z mojej groty, wyzdrowieje. Pobłogosław kamienie, wykuj na nich znak krzyża i moje imię. I tak też się stało. Tak, święty Michale Archaniele, pozostań z nami. Zapraszam na ten wyjątkowy, naprawdę wyjątkowy, bo takiego gościa na naszym kanale jeszcze nie było, odcinek. Oto ikona, która gości w moim pokoiku od niedzieli. Ikona ta, może najpierw ją przedstawię, jak wygląda w całości. Tu jest relikwia z groty Gargano. Kamień z groty Gargano według tradycji, według historii, poświęcony na prośbę samego świętego Michała Archanioła. I ikona, która towarzyszy wszystkim ogólnopolskim spotkaniom wojowników Maryi i później peregrynuje po naszych domach. Święty Michał Archanioł w ikonie tej oto będzie towarzyszył naszej łódzkiej wspólnocie aż do 11 stycznia, kiedy to 11 stycznia w Legionowie odbędzie się kolejne ogólnopolskie spotkanie wojowników Maryi pod przewodnictwem księdza Dominika Chmielewskiego. Dziś, w związku z tym, że jest to ogromna łaska dla mnie, ponieważ już czwarty dzień święty Michał Archanioł gości w moim domu, chcę wam coś więcej o objawieniach świętego Michała Archanioła opowiedzieć i pod koniec wspólnie pomodlimy się litanią do świętego Michała Archanioła w obecności świętego Michała Archanioła właśnie w tej oto niezwykłej, pięknej ikonie napisanej dla wspólnoty wojowników Maryi. Spójrzcie na nią jeszcze raz.
Na początek początków chcę ogłosić jeszcze jedną bardzo ważną sprawę, o którą wypytywaliście już od dłuższego czasu. Oto na stronie mocsłabości.pl pisanej z polskimi znakami, a więc na księgarni Moc Słabości, w sklepiku Moc Słabości pojawiły się książki księdza Dominika Chmielewskiego. Oczywiście Kecharitomene, pozycja obowiązkowa, refleksja niezwykle duchowa, wewnętrznie przygotowująca na spotkanie z Chrystusem właśnie przez dar Maryi, pięknej Kecharitomene, która zawsze wskazuje Chrystusa. Jest to lektura duchowa, która buduje w nas relację z Maryją, ale że Maryja niczego nie zostawia dla siebie, to buduje w nas relację z Trójcą Świętą. Niezwykła, niezwykła książka pełna medytacji opartych na Piśmie Świętym i nauce Kościoła katolickiego. Druga książka księdza Dominika Chmielewskiego, Jego miłość Cię uleczy. Również serdecznie polecam. Jest to książka, w której ksiądz Dominik Chmielewski analizuje zagrożenia duchowe, ale również i nadzieję. Mówi m.in. o uzdrowieniach duchowych. Następnie Twoja droga, czyli droga krzyżowa z księdzem Dominikiem Chmielewskim. Rozważania księdza Dominika Chmielewskiego dotyczące drogi krzyżowej, poszczególnych stacji drogi krzyżowej. Różaniec z księdzem Dominikiem Chmielewskim, jak widzicie, różaniec jako koło ratunkowe, duchowe koło ratunkowe. Rozważania księdza Dominika Chmielewskiego odnośnie do wszystkich tajemnic Różańca Świętego i najnowsza książka księdza Dominika Chmielewskiego, Walka duchowa u ojców pustyni, jak skutecznie radzić sobie z pokusami, gdzie to ksiądz Dominik Chmielewski odnosi się do nauki ojców pustyni w kontekście pokus, w kontekście tego, czym są pokusy, jak sobie z nimi radzić. Są to bardzo praktyczne lektury. Tutaj nie ma przegadanych zdań, wersetów, nie wiem, stron. Wszystko jest bardzo konkretnie wyłożone, w jaki sposób odpowiedzieć na duchowe wyzwania. I z wydawnictwa Sumus, z którym nawiązałem współpracę, bardzo serdecznie pozdrawiam Wojtka, który jest wojownikiem Maryi, z którym razem działamy w pewnych kwestiach związanych z wojownikami Maryi. Najnowsza książka Antonio Bello, Maryja, kobieta naszych czasów. Jest to medytacja nad Maryją. Książka niezwykła, książka napisana z miłości i z miłością do Maryi. Chciałoby się teraz ją cytować, natomiast no nie będę jakby tutaj spoilerował i po prostu serdecznie Wam polecam tęże książkę. Zakochany w Maryi, zmarły w opinii świętości. To o autorze tejże książki, biskup Antonio Bello, w miłosnych wyznaniach o najpiękniejszej kobiecie w historii świata. Wszystko w tej oto książce i Książka Romana Zięby, którego też serdecznie pozdrawiam. Pozdrawiam Cię, Roman. Krzyż Ameryki, dziennik z pieszej drogi przez kontynent. Kontynent oczywiście amerykański. Książka dość gruba, natomiast czyta się jak niezwykłą powieść, która rozgrywa się nie tylko w tym świecie zewnętrznym, ale również angażuje nasze serce. Bardzo serdecznie polecam tęże książkę dla tych, którzy lubią połączyć świat przygody ze światem rozwoju duchowego. Oto właśnie dla Was jest książka Krzyż Ameryki. I może taki fragment z tejże książki. Szybkim ruchem wyrywa z kabury broń i mierząc we mnie oburącz krzyczy. Rzuć to, ręce na ścianę, nogi szeroko. Posłusznie wykonuję wszystkie czynności. Jestem przerażony rozwojem wypadków. To jakaś fatalna pomyłka. Próbuję niepewnym głosem tłumaczyć, że czekam tu na księdza, że jestem pielgrzymem i nie mam żadnych złych zamiarów. Wtedy dostrzegam, że od plebanii szybkim krokiem idzie w naszą stronę tęgiej postury ksiądz w szarej koszuli i koloratce. W jego podniesionym głosie brzmi surowe oskarżenie. Jakim prawem tu wtargnąłeś? Jak włamałeś się na ten teren? Trudno mi uwierzyć w to, co się wokół mnie dzieje. Powoli dociera do mnie, że ksiądz cały czas był na plebanii i to on wezwał policję. To nieporozumienie, zaraz wszystko wyjaśnię, mówi Roman. Policjant wciąż trzyma broń w pogotowiu. Jestem pielgrzymem. Tydzień temu rozpocząłem pielgrzymkę z San Francisco i wędruję na wschód do Nowego Jorku. Modlę się za Amerykę. I teraz wróćmy do tematu głównego, którym dziś się O, widzicie. I teraz wróćmy do tematu głównego, którym się dziś będziemy zajmować. Czekajcie, muszę jakoś tutaj normalnie. I teraz wróćmy do tematu głównego, którym będziemy się dziś zajmować, a zatem objawieniami świętego Michała Archanioła w grocie Gargano. Pierwsze objawienia miały miejsce w tejże grocie już w V wieku, kiedy to święty Michał Archanioł ukazał się biskupowi Sipontu, Wawrzyńcowi. Wawrzyniec szukał zagubionego byka. Kiedy go znalazł, chciał go ukarać śmiercią i wtedy oto ukazał mu się święty Michał Archanioł, wskazując na górę, która ma być mu poświęcona. Górę Gargano, gdzie ludzie będą mogli zanosić modlitwy do Boga i gdzie będą mogli doznać niezwykłej mocy odpuszczenia win, ponieważ główna moc świętego Michała Archanioła, jaką oczywiście otrzymał od Boga i nic co czyni święty Michał Archanioł nie czyni sam z siebie, podobnie jak i wszyscy inni archaniołowie, aniołowie święci i nawet Maryja. Wszyscy oni działają jakby w autorytecie Boga Trójcy Świętej. Moc świętego Michała Archanioła, moc, którą otrzymał, jak sobie powiedzieliśmy, od Trójcy Świętej, Uzdalnia nas nie tylko do walki duchowej, ale do tego, co jest esencją i o czym zapominamy, przyjęcia przebaczenia win i grzechów, otwarcia się na łaskę przebaczenia innym i pokutowania za własne grzechy. Myślę, że ten element pokuty, szczególnie w kontekście sakramentu pokuty i pojednania, właśnie pokuty i pojednania, my nazywamy ten sakrament spowiedzią, jest dość mocno niedowartościowany. Mam na myśli oczywiście samego siebie, ponieważ jakże często zdarza mi się nie pokutować za grzechy, które wyznałem. Bóg nam przebacza wszystkie grzechy. I to nie jest tak, że grzech nas oddala od Boga. Owszem, zrywa tę relację z Bogiem, grzech śmiertelny, natomiast oddala nas od Boga zamknięcie się na Boże miłosierdzie. Bóg daje nam Boże miłosierdzie, cokolwiek uczynimy, Bóg nam wszystko wybaczy. Natomiast, aby przyjąć owe miłosierdzie, musimy przede wszystkim zżałować za swoje grzechy i pokutować za nie. I tego uczy nas święty Michał Archanioł, który jako wojownik przedstawiany z mieczem, jest symbolem podjęcia bezpośredniej walki z szatanem, natomiast nie własnymi siłami, tylko mocą sakramentów świętych, mocą Słowa Bożego, mocą nauki Kościoła katolickiego, ponieważ to Kościołowi katolickiemu, czyli powszechnemu, Chrystus, kiedy wstępował do nieba, przekazał pełnię władzy, a zatem pełnię mocy Ducha Świętego. Drugi raz święty Michał Archanioł objawił się, gdy wojska najeźdźcy germańskiego oblegały Sipont. Archanioł zapewnił wówczas Wawrzyńca o swojej obecności i pomocy w pogromieniu wrogich wojsk. Mimo trudnej sytuacji okolicznej ludności udało się pokonać nieprzyjaciela. W dowód wdzięczności za opiekę udano się na górę, by złożyć podziękowanie. Dotrzymując słowa złożonego Archaniołowi za zgodą Stolicy Apostolskiej, poświęcono jaskinię jako miejsce siedziby świętego Michała. Grota ta nazywana jest niebiańską, ponieważ podobno słychać tam głosy anielskie i największe cuda dzieją się w nocy. Właśnie wtedy, gdy niby ciemność zapada, gdy przekładając to na życie duchowe, mrok ogarnia naszą duszę, to jeżeli przyznajemy się, że rzeczywiście żyjemy w mroku i ten mrok i te słabości oddajemy Bogu, to moc słabości się doskonali, moc staje się obecna jako światłość rozpromieniująca ciemności, a zatem można powiedzieć przewrotnie, ciemności czasami są konieczne i Pan Bóg się na to zgadza, aby ciemności nas ogarnęły, ponieważ tylko w mroku najlepiej widać światło. Oczywiście pod warunkiem, że będziemy chcieli, wyrazimy Pragnienie, dobrą wolę, aby to światło w swoją duszę przyjąć. W jaki sposób przyjmujemy światło Boże? Wracamy do punktu wyjścia. Tu nic nowego od 2000 lat nie wymyślimy. Przez sakrament pokuty i pojednania, przez sakrament Eucharystii, przez Słowo Boże, przez naukę Kościoła katolickiego. Tylko tyle i aż tyle. To wszystko potwierdzają objawienia świętego Michała Archanioła w Gargano, na górze w Gargano, w grocie, której kamienie są poświęcone przez samego świętego Michała Archanioła. I ten jeden z kamieni znajduje się właśnie w ikonie, która towarzyszy nam, wojownikom Maryi, podczas ogólnopolskich spotkań pod przewodnictwem księdza Dominika Chmielewskiego. 25 września 1656 roku, o czym na początku mówiłem, święty Michał Archanioł poprosił, aby duchowny poświęcił kamienie, które znajdują się w grocie, które są jakby narzędziem, są jakby pośrednikiem w uzdrowieniu duszy, uzdrowieniu z grzechu. I był to cud, który możemy streścić jako zwycięstwo nad epidemią za wstawiennictwem świętego Michała Archanioła. Największą epidemią serc ludzkich, naszych dusz jest grzech. Grzech, który niewyspowiadany powoduje, że dokładamy do niego kolejne grzechy. Im dłużej się nie spowiadamy, tym większe prawdopodobieństwo, że być może nigdy do spowiedzi nie pójdziemy. Karą za grzech jest kolejny grzech, a zatem do ciemności dokładamy kolejną ciemność i w pewnym momencie zgadzamy się na ciemność jako mój stan ducha. To znaczy przyzwyczajamy się do grzechu i stwierdzamy, że życia poza grzechem nie ma. Że rzeczywiście moją codziennością jest ciemność i światłości nie potrzebuję. Taki stan duszy nazywa Pismo Święte zatwardziałością serca. Tę zatwardziałość serca może zniszczyć, ponieważ tę zatwardziałość trzeba przekuć, może zniszczyć słabość, którą Pan Bóg nam wskaże w naszym życiu jako krzyż, który niesiemy i z którym sobie nie dajemy rady. I wtedy Bóg nam pokaże, że nie jesteśmy samowystarczalni. I ta zatwardziałość zostanie zniszczona przez nasze cierpienie, przez nasze łzy, przez ból nie do zniesienia, samotność. I wtedy w mroku zaczniemy krzyczeć z zaufaniem, pełnym zaufaniem do Boga, słowa Ojca Dolindo: Jezu, Ty się tym zajmij, bo ja nie daję rady. Takie szczere wyznanie przed Bogiem, do którego zachęca nas również święty Michał Archanioł jako ten, który przewodzi w walce duchowej, natomiast święty Michał Archanioł nie czyni niczego z siebie i żadnej mocy z siebie nie ma.
Święty Michał Archanioł wskazuje nam, że moc pochodzi z góry. Quis ut Deus. Któż jak Bóg, rzecze święty Michał Archanioł, wskazując: Boże, jesteś największy, kto ci dorówna? Quis ut Deus. Kto da radę w moim życiu, jeśli nie Ty, Boże? I tylko Ty zawsze dajesz radę, pod warunkiem, że ja szczerze Ci zaufam i ze wszystkimi swoimi ciemnościami, mrokami, słabościami, grzechami, wadami to wszystko wyznam, wyleję ze swojego serca w sakramencie pokuty i pojednania i zrobię w sercu miejsce, abyś Ty zadziałał swoją mocą. Co się będzie dalej działo w naszym życiu duchowym? Nie wiemy, wiemy tylko jedno. Duch Święty wieje kędy chce, a myśli Boga, jak to mawia prorok Izajasz, nie są naszymi myślami. Jego drogi kompletnie nie pasują do naszych dróg. A zatem, kiedy zaufamy Bogu, po prostu będzie się działo. Będzie się działo to, co najlepsze. Co nie oznacza oczywiście, że będzie sweet, co oczywiście nie oznacza, że nie będzie prób, że nie będziemy testowani. Jak to ostatnio w Łodzi na ogólnopolskim spotkaniu wojowników Maryi powiedział ksiądz Dominik Chmielewski, urodziliśmy się w środku wojny duchowej i będziemy i wciąż jesteśmy testowani, aby umocnić nasze serca w zaufaniu Bogu. Co ciekawe, do świętego Michała Archanioła, do groty w Gargano bardzo często odsyłał święty ojciec Pio. Tak, ten wojownik Boży, ten wojownik z różańcem w ręku, zatopiony w pokucie i modlitwie. Ponieważ San Giovanni Rotondo znajduje się 20 kilometrów od góry Gargano i bardzo często również za pokutę święty ojciec Pio zadawał pielgrzymkę do świętego Michała Archanioła, jako tego, który wprowadza nas w wojnę duchową, w której nie opieramy się na własnych siłach, bo nasza moc jest bezmocą, ale chcemy się uwiesić na krzyżu, aby moc Boża zadziałała przez nasze słabości, aby w całości oddać się Bogu i aby w całości Bóg mógł przeniknąć nasz rozum, nasze serce, naszą duszę i również nasze ciało. Charakterystyczne dla góry Gargano jest to, że jest to miejsce, które odwiedzali papieże. Między innymi papież święty Gelazy I, Grzegorz X, błogosławiony Urban II, Kalikst II. To on ogłosił, że święty Michał Archanioł jest księciem i opiekunem całego świata. Także górę Gargano odwiedzał Leon XIII i w roku 1987 święty Jan Paweł II. Górą Gargano opiekują się od 1996 roku polscy księża ze zgromadzenia Michalitów, tak zwani Michalici, którzy służą tam pomocą duszpasterską i służą tam sakramentami świętymi.
Bardzo Wam polecam, abyście nawiązali bezpośrednią, duchową, wewnętrzną, intymną relację ze świętym Michałem Archaniołem, ponieważ wtedy jesteśmy, że tak powiem, zdani na moc Bożą. I to jest właśnie to zdanie się, dobrowolne, świadome oddanie się Bogu, aby On mógł przez nas działać. Na końcu pomódlmy się litanią do świętego Michała Archanioła i w tej nadziei życzę do zobaczenia najpóźniej w niebie. Cześć, hej, szczęść Boże. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, Królowo Aniołów, módl się za nami. Święty Michale Archaniele, módl się za nami. Święty Michale, Książę Przesławny, módl się za nami. Święty Michale, dzielny w walce, módl się za nami. Święty Michale, pogromco szatana, módl się za nami. Święty Michale, postrachu złych duchów, módl się za nami. Święty Michale, wodzu wojska niebieskiego, módl się za nami. Święty Michale, zwiastunie Bożej chwały, módl się za nami. Święty Michale, radości aniołów, módl się za nami. Święty Michale, zaszczycie nieba, módl się za nami. Święty Michale, przedstawiający Najwyższemu prośby nasze, módl się za nami. Święty Michale, obrońco dusz sprawiedliwych, módl się za nami. Święty Michale, posłanniku Boga, módl się za nami. Święty Michale, przewodniku nasz w modlitwie, módl się za nami. Święty Michale, nasza tarczo w pokusach, módl się za nami. Święty Michale, warownio ludu Bożego, módl się za nami. Święty Michale, stróżu i patronie Kościoła, módl się za nami. Święty Michale, dobroczyńco sławiących Cię narodów, módl się za nami. Święty Michale, chorąży zbawienia, módl się za nami. Święty Michale, aniele pokoju, módl się za nami. Święty Michale, prowadzący duszę do wiecznej światłości, módl się za nami. Święty Michale, zwierzchniku w niebie, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami.
Módl się za nami, święty Michale Archaniele, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, który świętego Michała Archanioła ustanowiłeś obrońcą Kościoła i zwierzchnikiem raju, udziel za jego wstawiennictwem Kościołowi pomyślności i pokoju, a nam łaski w tym życiu i chwały w wieczności. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.